Elo, z tej strony Elektro. To jest w ogóle pierwszy odcinek na tym kanale. Drugi kanał Super Elektro 118, dawno skończony. Czemu nie nagrywałem? Po pierwsze mam wakacje, no w sumie nie mam czasu, ale no w sumie mam czas, ale chodzę tam nad morze, zwiedzam różne rzeczy. Ale miałem też sytuację, która była związana z komputerem i z nagrywaniem. Nagrywanie stało się tak, że ja ogólnie na wakacje do komputera praktycznie nie mam dostępu, bo ja wyjeżdżam, a komputera <laughs> trudno przenieść komputer. No i właśnie miałem takiego buga, że włączam Minecrafta, dam nagrywaj i mnie przenosiło na pulpit, pisało, nie możesz nagrywać na pulpicie, co nie? Ja to próbowałem naprawić, jeszcze będę próbować, ale w każdym razie, no, powiedziałem sobie, nagram sobie pierwszy odcinek na telefonie, bo ja próbowałem przez ten czas to rozgryźć, nie udało mi się. Możecie pisać jakieś porady, jak to rozstrzygnąć, żeby mi to działało. No, i Mortal Kombat to jest ogólnie naparzanka. Są tu karty różnego rodzaju, jest brązowa, ona jest najsłabsza, potem jest srebrna, złota i diamentowa. Diamentowe, no bardzo trudno zdobyć, to jest najsilniejsza po prostu karta z gry. Złotych trochę mam, złote jest spoko. Też mam dwie unikatówki, czyli Raiden MK11 i Jade MK11. Każda jakby tu postać ma kilka swoich odmian. Chyba każda, no. I na przykład właśnie jak widzicie kotelkach, to jest Bóg Słońca napisany na górze i ten nad nazwą i bohatera. I ja mam jeszcze w kotelkach Bóg Krwi, co nie? Jest na przykład Kejno Komandos, nożownik jest oraz jest taki zwykły. I jest na przykład Kang Jin Shaolin właśnie i Kang Jin Bojutsu. Oni się różnią tym, że inaczej atakują minimalnie. Minimalnie się różnią tym. Kang Jin Bojutsu i Kang Jin Shaolin tym się różnią. Na przykład. I Raiden na przykład ma odmiany takie. On jest klasyczny, czyli tam, bo ja gram w tym, na komórce, w wersji na komórce pojawi się też, postaram się, normalna, czyli tam jest od pierwszej części do jedenastki, niedawno jedenastka wyszła, ale będę nagrywał na razie dziewiątkę, bo te pierwsze to są takie pikselówki, co nie?
No i będę nagrywał dziewiątkę, jak mi się tylko uda ją zdobyć, co nie? No i będę nagrywał właśnie dziewiątkę. Dziewiątka, bo tutaj się wbija poziomy jakby kartą i tutaj jedyne co można robić to walczyć i tyle, co nie? Ale i tak jest fajnie. I zdobywać te karty, co nie? I tu jest o tyle fajnie, że to jest mnóstwo tych postaci. Po prostu nie wiadomo ile, chyba z ponad 500 czy 600 nawet bym rzekł. I ten, a w Mortal Kombat na przykład 9 jest chyba ich tylko z, nie wiem, 40 około, 20 może, więc no. Ale każda ma inny atak, więc inaczej broni atakuje, co nie? I ogólnie tu chodzi o walkę. Od razu tłumaczę. To są takie pakiety za pieniądze, zestawy kart. To jest na przykład zestaw królowych poza świat, bo jest tak, poza świat jest ten, jest normalnie ten zwykły świat, czyli tutaj planeta Ziemia, halo, co nie? Mamy czeluść, poza świat to tam jest na przykład, no tam jest tak, jest szał, jest na przykład Kach, no to jest jakby tam najwyższe stanowisko i tam jest jakby taki lord, w sensie to jest taki król, cesarz, tak można to nazwać. Tam wszystkim dowodzi, tam były w sumie Igrzyska Śmierci kiedyś. I pierwszym był Shao Kahn, nie, tak, to był Shao Kahn jeszcze, a teraz jest Kotal Kahn i Shao Kahn, no już wam pokazuję. Właśnie tu jest takie coś jak wyczyny siły, co nie? W wyczynach siły zdobywamy do postaci takie różne rzeczy, typu jak wygramy, to postacie się pojawiają i tutaj na przykład nam może wylecieć na Raidenie, wam pokażę, o ile tutaj widzę, bo jestem na dworze aktualnie. Na przykład wygrana w Mortal Kombat 1, bo MK to jest skrócenie Mortal Kombat. Jak na przykład postacie idą, to po prostu tam na samym przodzie właśnie pokazuje tą pozę. Jeszcze są takie nie tyle co obrazy, ale takie, poczekajcie, muszę sobie przypomnieć. Reptile Kraken na przykład i to są drwiny. Drwiny to są dokładnie właśnie. No i ja Reptile Krakena nie mam, tylko to pokazuję, jakie tam są, jakie tam rzeczy wylosowałem, bo tu właśnie w runach można sobie to dostać, co nie?
I poczekajcie, bo ja muszę znaleźć Shao Kahna, co będzie bardzo trudne. Shao Kahn. I właśnie to Shao Kahn to był pierwszy z Kahnów w ogóle. Najpotężniejszy zresztą. Więc no to tak wygląda. Przepraszam, że to takie niedynamicznie chodzi. Ale po prostu no. No dobra, to trudno. Kotelkach to już widzieliście, no i ten. Jak sobie zastopujecie, to też jest to. I jak się przyjrzycie, ja też mam tą kajtanę. I teraz co ja bym chciał wam jeszcze pokazać? No to w sumie tyle. No i poza światem jeszcze jest taki jakiś baraka ze swoją armią, to są Tarkatanowie, taki gatunek jest tam, ogromne zębiska ostrze jak Wolverine z tego z ręki. Właśnie to w ten sposób sobie wygląda. Właśnie w ten sposób wygląda. No i ten, no i tutaj są challenge, czyli że można zdobyć sobie na przykład cierpiącą kajtanę. Ja ją już mam, więc nie muszę tego robić. No właśnie. No i w sklepie jeszcze chciałem wam pokazać. I te jeszcze są ten, bo właśnie jest czeluść, to tam są takie nieprzyjemne postacie raczej. No właśnie tutaj Renegatów jest jakiś zestaw, tylko te dwie postacie. No to sobie zestaw Mortal Kombat 11 jest, zestaw mistrzów sztuk walki, zestaw wyzwań, czyli że to jakby tutaj to starych jakby takich postaci można to nazwać, których teraz już nie zdobędziesz. I złoty zestaw, co nie? Na przykład to złota karta jest po prostu i srebrny zestaw, srebrna karta. No i przejdźmy. Wojny frakcji, tam jest walka szybka, normalna, czy tam jakaś, trudna i taka niemożliwa. I właśnie, nie, i właśnie to jest niemożliwe, nie, jak... I to jest, nie, fatalna walka, dobra, to jest bardzo trudne. I jeszcze tryb bitewny jest właśnie, to są takie wieże, które się jakby podbija i tutaj jest, na takich wieżach jeszcze jest taka jakby jedna postać, którą musisz mieć w teamie, bo w teamie jednym są jakby trzy teamy możesz mieć ułożone, ale tylko możesz grać jednym teamem, a resztę w jednej rundzie możesz jednym teamem grać, tak? Możesz je sobie zmieniać co rundę, ale są, właśnie to tak wygląda. Ja mam na przykład tutaj Jade, Kitana i Tanię. Tanię w ogóle niedawno dostałem. Ona jest w drużynie trzeciej, drużyna druga to mam Johnny'ego Cage'a, Kaskadera, Bojutsu Kangjin i Shaolin Kangjin. I jeszcze mam tutaj MK11 Raidena, MK11 Jade i cierpiącą Kaitanę. Właśnie to tak wygląda. Zagramy sobie tym składem, bo on jest najlepszy z moich. I to będzie na tyle dzisiaj. Z jakiego toż to powodu? Bo nie zamierzam jakby tego przedłużać, tak? Odcinki będą krótkie. Jeśli tak będzie, co nie? Na komputerze będą dłuższe, jeżeli mi się uda, co nie? Rozgryźć, a na komórce będą krótkie, bo po prostu nie mam tak dużo pamięci na komórce. I chcę, żeby tak zostało. Żebym miał dużo w sensie. I tak, i są trzy ciosy takie specjalne. Są trzy takie ciosy specjalne, tutaj trzeba klikać cały czas praktycznie, więc to jest bardzo trudne, albo przewijać palcem. Właśnie są trzy specjalne ciosy. Na dole jest taki biały pasek. No na przykład teraz ogłuszyłem tego ninjutsu Skorpiona, co nie? I ja się tu na dole mi się takie trzy paski ładują, co nie? Zmienimy sobie lepiej na Jade. To jest Sub-Zero taki, właśnie jest. A większość ludzi za zwykłego Sub-Zero uważają. Kurde, i zmarnowałem. A. Sub-Zero normalnie wszyscy by uważali, że on... W ogóle nie widzę, co ja robię. Jestem na dworze. Jest aktualnie bardzo ciepło. Jestem nad morzem. O, teraz wam pokażę Fatal Blowa. Fatal Blow. Proszę bardzo. Jest trzeci cios. Raidena. No. No i on pokonuje praktycznie przeciwnika na hita. Jest też właśnie, jak było z Jade, że ja nacisnąłem ten mój drugi cios specjalny i ona nie trafiła, tak. Bo najczęściej, najlepiej, żeby po prostu postać była najbliżej, jak to możliwe, przeciwnika.
Żebyś tam, no zabił, co nie? Bo w sensie pokonał postać, bo jeżeli postać będzie daleko i masz jakiś cios na blisko, to ci się nie uda. No i to by było na tyle dzisiaj. Wytłumaczenie, o co w tym chodzi dzisiaj było w sumie. Jeszcze będę w sumie tłumaczył, więc no. Więc <laughs> to tak wygląda. No to subskrybujcie, lajkujcie, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. No i cześć.